Rozdział 203. Porażona bestia jeszcze gryzie. Na drugi dzień po tym moim ostatecznym zjeździe z terenu linii Gustawa i Kresowej Dywizji, w dniu 21 maja, a więc już w drugim dniu nieszczęśliwej walki o Piedimonte, opisanej w rozdziałach od 186 do 190, rotmistrz Hryniewicz, dowódca trzeciego szwadronu 15 Pułku Ułanów Poznańskich, otrzymuje rozkaz spenetrować, co też się dzieje na Passo Corno i u podnóża Cairo, po przedwczorajszym uderzeniu karpackich ułanów i szwadronu rotmistrza Zielińskiego i jego pułku. O 23 wyrusza w 45 ludzi zaopatrzonych tylko w broń i amunicję. Mają 4 radiostacje, jedną linię telefoniczną z wczoraj, drugą ciągną dzisiaj. Nie stracą się ode mamy. Prowadzi jako przewodnik podporucznik Marmaros. Ten przedwczoraj przeznał to miejsce na własnej skórze, jak opisałem w rozdziale 179. O świcie ościągają skrwawione przedwczoraj 893. Zastają tam marznącego ze swoim patrolem podporucznika Skałeckiego, dającego baczenie, czy aby na 912 i 945 szwaby ponownie nie wsiąkają. Podporucznik Skałecki, ranny boleśnie i złośliwie. Jego zastępca, plutonowy Przybylski, zginął następnie w akcji adriatyckiej, ranny w rękę. Mimo meldunków major Kiedacz kazał im siedzieć. Po nocach terenem rozminowanym nie sposób było posyłać zmiany. 3 patrole po jednym plus 5, czyli oficer i 5 żołnierzy, poszły. Reszta czeka na umówione wsparcie artyleryjskie. O godzinie 5:25, jest już 22 maja, oczekiwana nawała przychodzi. Strzelają czwarty, piąty i szósty pułki artylerii lekkiej. Chwilami dołącza się ogień dwóch paców pułków artylerii ciężkiej. Pułkownik Optułowicz, dowódca szóstego palu, uśmiecha się. Obliczam, że na jednego ułana wypadły dwa działa, mówił do mnie. Patrole krótkimi skokami przeszły dolinę. Wdrapują się na 912. Widać ich świetnie. Idą jak na pokaz.
Nagle uderza w nich ogień moździerzy i równocześnie z wielu stron ogień szpandałów. Padają ranni ułani Burczyński i Szostakiewicz. Wszystko przycupia się i żarliwym wzrokiem wypatruje źródeł ognia, by je nadać artylerii. Po ciężko rannego Szostakiewicza, wyrwany prawy bok i pokaleczone nogi, wysuwają się ułani Przegaliński i Głowa. Głowa pada ranny. Przegaliński dalej pędzi, nie chroni się, dopada rannego, chowa się za głaz. Wszystko dzieje się na skłonie pochylonym ku nieprzyjacielowi, na którym tkwią jak na patelni. Rotmistrz Hryniewicz, na rozkaz dowódcy pułku, cofa się w tył za grzbiet, zostawiając dla obserwacji podchorążego Marynowicza z czterema ułanami. Ułani Parys i Łojko biegną jednak po skłonie ku rannemu Szostakiewiczowi na pomoc Przegalińskiemu. Ładują rannego na nosze, niosą, padając co krok, bo Niemcy rżną tym razem do Czerwonego Krzyża z całym apetytem. Tak przebyli 80 metrów. Ostatnie kilkanaście metrów do szczytu jednym biegiem. Przewalili się przez grzbiet i zwalili się wraz z rannym bez ruchu. Siedzi szwadronik na 893 jak na wyspie. Oddalony od pułku o jakie 4 godziny marszu w terenie mocno zaminowanym. Od nieprzyjaciela o 250 do 300 metrów. Po 24 godzinach miała ich zluzować piechota, ale po 24 godzinach otrzymują rozkaz dalszego rozpoznania. O godzinie 14 wychodzi rozpoznanie, poprzedzone ogniem artylerii. Nasze pociski są umieszczane wspaniale, na 912. Zasłona dymno-kurzowa, stworzona przez nawałę artyleryjską, kryje świetnie przesuwających się ułanów. Cóż z tego? Od podnóża Kairo odezwały się moździerze i szpandały. Strzelcy wyborowi niemieccy stanęli do roboty. Zabity ułan Piaścik, ranni ułani Kołodziejczuk, Reperecki, Łojko, Orzeszko. Znowu jak wczoraj. Znowu na skłonie od strony nieprzyjaciela, znowu widoczni jak na stole. Czy znów się wycofać? Kapral podchorąży Fedukowicz i Mielczarek pod ciągłym ogniem strzelców wyborowych już prawie docierają do 912. Zasiadły na punkcie obserwacyjnym rotmistrz Hryniewicz, obkładany wianuszkiem eksplozji widzi. Padł podchorąży Fedukowicz, zawisając na głazie. Mały ruch głową w stronę strzelca wyborowego i zesztywniał. Osamotniony Mielczarek miota się w poszukiwaniu schronienia przed prześladowcą. Zalega w dołku po pocisku moździerzowym. Obie stacje rozbite, łączność zerwana, przyszła druga noc, jakże daleko od swoich. Ludzie, przemęczeni drugą nocą czuwania, zasypiają jak muchy.
O zmatowiały słuch uderza chrzęst szutru. Ktoś idzie od strony nieprzyjaciela. Rozlepiają się senne źrenice. To zmartwychwstały Fedukowicz, który przez cały dzień pod żarłocznym okiem strzelca wyborowego udawał trupa. Nie ma Mielczarka? Pyta zawiedziony chłopak. I tak jak jest, prosto po tylogodzinnym leżeniu krzyżem na głazie, dobiera czterech i wyprawia się po ciało kolegi. Nikogo nie ma na przedpolu. Pewno go capnęli Niemcy. O godzinie 3 wreszcie łączność z pułkiem ponownie nawiązana. Baca, to znaczy major Kiedacz, zapowiada, że o świcie zmieni ich piechota. Ale o świcie zamiast piechoty zjawia się Mielczarek. I nie sam. Bobrował po stanowiskach nieprzyjaciela, nasłuchał się umacniania się Niemców, zarekwirował i przytaskał, szpandał i kilka pistoletów. I zamiast piechoty przychodzi rozkaz pozostać aż do odwołania. Tak jak stoją, wyszczękani zębami po pieruńsko zimnej nocy, bez przyborów do jedzenia i mycia. Żywności im co nieco dociągnięto i wody po pół litra na głowę. Doprowiantowują się, plądrując schrony niemieckie. Niemcy milczą. Ułani włażą, rozkraczają się. Nic, Niemcy nie chcą zdradzać stanowisk. Nocą jest taki ziąb, że już przez to samo trzeba się ruszać. Liczne nasze patrole podchodzą pod same stanowiska niemieckie. Niemcy nie wytrzymują nerwowo i otwierają ogień. O to tylko chodziło. O to tylko chodziło, by zakonotować punkty ogniowe.